Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Właśnie jedziemy do Wesołej na Puchar Mazowsza, na trasę do jeziora i będzie fajnie i będziemy jeździć.
Konie się grzeją.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Opaj, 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 brawo!
I Aleks Struzik, wielkie brawa na drugim miejscu, Warszawski Klub Kolarski, Aleks Struzik. Zawody.
Opa, opa, opa.
Dula.
Opaj, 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 opaj.
Hop, Stefan, dawaj, dawaj. Dawaj, Maciek.
Dawaj, Leo.
Tomek, ładnie, bardzo ładnie.
Super, Jasiek, super, dobra pozycja. Mocno, mocno, mocno. Teraz kurde, wataha napadnie na te biedne dziewuchy. Pierwszy tak. Dobrze i zwiększacie przewagę, bardzo ładnie. Hopaj, hopaj, hopaj. Dajesz, Jasiek, super! Hopaj, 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 nie odpuszczaj. Hopaj, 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 hopaj. 25 sekund macie.
Woda?
Tak. 7 sekund. Dawaj, dawaj, gonisz go! Mocno!
Kasper z tyłu, 15 sekund.
Kasuj go, masz 5 sekund.
Jeden do Stanowskiego.
Hopaj, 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 mocno. Och ty kurde. Dawaj, dawaj, dawaj go, Stefan! Dawaj, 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 mocno! Dajesz, dajesz, dajesz i zaraz w całym piece. Dajesz, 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 urywasz go. Hopaj, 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 hopaj.
Opaj, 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 opaj. Dajesz, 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 dajesz. Dobrze, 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 teraz dokręcaj ostatnie kółko. Już końcóweczka jest, dajesz. Dajesz mocno! Dajesz, Leo. Dajesz jeszcze pod górę. Opaj, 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 Stefan, nie odpuszczaj. Mocno, dobrze. Super. Opaj, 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 o. Opaj, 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 synek. Dobrze idzie. Brawo, brawo, pięknie jest, super.
Polecam.
Co pan sądzi o wyścigu?
Ja uważam, że jak już miałem odkręcone koło, to mogłem je zdjąć i biec z rowerem, byłoby zdecydowanie łatwiej. I mi się wydaje, że tak powinny wyglądać zawody. A drugą sprawą jest to, że powinien być obowiązkowy pit stop.
Zgadzam się, obowiązkowy pit stop.
Każdy powinien mieć dwa komplety kół i powinna być przynajmniej jedna zmiana kół podczas wyścigu. Nieważne, czy ktoś przebije, czy nie. A ogólnie bardzo fajne zawody, Puchar Mazowsza się fajnie rozwija. No, pozdrawiamy wszystkich.
Polecam, polecam. Przyjeżdżajcie. Tylko nie w juniorze młodszym, bo wtedy będzie większa kategoria.
Właśnie, w juniorze może nie.
To junior młodszy nie.
Nie wiadomo, kto mógłby jeszcze przyjechać.
No, dokładnie. Witajcie, mamy kolejnego ochotnika. Dzień dobry, co pan sądzi o wyścigu?
Ja? Czyim?
No swoim.
Swoim? No nie wiem. Trzeba było mocno jechać, żeby dojechać.
Tak? To dobrze.
Tak.
Dobrze. A pan co sądzi o swoim wyścigu?
Że jeszcze się nie odbył.
Słaby.
Proszę pana, proszę mnie nie
Bo ty w elicie jedziesz, tak?
Oczywiście, elita, już się rozgrzewam, bo start mam za mniej więcej 2 godziny, ale się rozgrzewam, bo chcę być bardzo dobrze rozgrzany.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Bo według mnie trzeba zrobić pierwsze zawody na rolce, drugie na trasie.
Michu stanie na linii startu.
No widzicie, to są święte słowa, zapamiętajcie to. Dzień dobry.
Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy jeździć na rowerku i
Co pan sądzi o swoim wyścigu?
wspaniale.
Co sądzi pan o swoim wyścigu?
Było wybitnie.
Tak.
Wybitnie ciężko.
Wybitnie ciężko.
Myślałem, że są dwie rundy, były trzy.
Co pan sądzi o wyścigu?
Nabiegałem się. Kamerzystowałem, byłem Kamerunem. Zawodnicy są bardzo szybcy. Atakują od samego początku. Tempo wyścigu jest bardzo wysokie.
Co pan sądzi o wyścigu?
Wyścig, ale o twoim czy o moim?
O swoim.
O moim no to wyśmienity, ja jestem bardzo zadowolony, tylko że nie był mój dzień.
Pozdro YouTube.
Tak. Co pani sądzi o wyścigu?
Świetna trasa, super atmosfera. Gorąco polecam, naprawdę.
Łypa jezior, łypa! Pięknie!
Dawaj, Michał!
Wspaniale.
Hop, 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 hop.
Dawaj, dawaj!
Maciej Rogalski wygrywa przed Michałem Struzikiem.
Nie.
Już się kameruje.
Tak.
Witajcie widzowie, dzisiaj pokażę wam ekstremalny stan.
Nie, miałeś się wywalić.
Nie umiem to robić, gość.
Jak Piotr Bielak normalnie.
Jestem lepszy niż Piotr Bielak.